Istnieją gry te lepsze i te trochę gorsze, ale są też gry tak złe, że pogrążyły całe studio deweloperskie. W niektórych przypadkach słusznie, no bo cytując Energika, twórcy powinni dalać na galerze za wypuszczenie takich paszkwili. Jak widzisz, kanał jest mały, więc jeśli chcesz mi pomóc urosnąć na prawdziwego dzika, to będę wdzięczny za zostawienie suba i łapki w górę. Call of Duty Black Ops Declassified Instigate Games. Założę się, że nie mieliście pojęcia o tej odsłonie Call of Duty, między innymi przez to, że jest to mała odsłona przeznaczona na przenośną konsolę PS Vita, ale też przez to, że jest totalnym gównem. Uwierzcie mi, był to straszny crap. Jak byłem gówniakiem z gimnazjum i nie miałem za dużo swoich pieniędzy, to kupiłem właśnie tą grę i bardzo żałowałem. Jednym z powodów, dlaczego ta gra była tak słaba, jest prawdopodobnie inny producent niż zwykle. Za Black Opsy było odpowiedzialne Treyarch Games, ale w przypadku Call of Duty Declassified odpowiadało za nie małe, niedoświadczone studio Instigate Games. Gra była dosłownie zlepkiem losowych, średnio związanych ze sobą około 10 krótkich misji. Miały one pokazać fabułę pomiędzy Black Opsem 1 i Black Opsem 2, dodając dodatkowe smaczki do wydarzeń z głównych części. W 2012 studio ogłosiło restrukturyzację, spowodowaną oczywiście porażką Call of Duty Black Ops Declassified. Nie mogli nawiązać współpracy z żadnym wydawcą i studio ostatecznie zostało zamknięte. L.A. Noire, Team Bondi. I tutaj mamy przykład, że gra wcale nie musi być słaba, żeby pogrążyć studio. Bo kto grał, ten wie, że L.A. Noire jest naprawdę dobrą grą. Twórcy zaczęli ją robić już w 2004 roku, ale proces przeciągał się aż 7 lat. Sam research materiałów, które miały pomóc stworzyć realistyczne odwzorowanie Los Angeles, potrwał ponad półtorej roku. W wydaniu nie pomagało też rozszerzenie liczby platform, na które projekt miał zostać wydany. Gra jest znana z tego, że został tam zastosowany mega immersyjny system przechwytywania twarzy, co oczywiście też mocno przeciągnęło pracę nad grą. Początkowo Sony miało zająć się wydaniem gry jako ekskluzyw na PlayStation 3, ale ostatecznie projekt wpadł w ręce Rockstar Games i to właśnie oni chcieli, aby grę wydać na inne platformy. Ostatecznie L.A. Noire zadebiutowało w 2011 roku i dostawało świetne opinie, ale niestety gra nie zarobiła na tyle dużo, aby pokryć dług wygenerowany przez Team Bondi. Niedługo potem wokół firmy urosło wiele kontrowersji, pracownicy tworzyli grę w naprawdę złych warunkach i byli zmuszani do crunchu. Crunch, czyli pracowanie grubo po godzinach. Finalnie nawarstwiające się problemy zakończyły życie Teamu Bondi. Daikatana, Ion Storm. John Romero, współzałożyciel kolebki shooterów, czyli ID Software. Stworzył takie hity jak Wolfenstein, Doom czy Quake. Niestety zasłynął też mega przerośniętym ego. Stwierdził, że skoro jest takim kozakiem, to założy sobie nowe studio i tam przecież będzie wydawał hity. Tak właśnie powstało studio Ion Storm, którego pierwszym wielkim hitem miała być Daikashana. Sorry za wadę wymowy, Daikatana. Gra miała wyjść w roku 1997, ale ciągłe zmiany w procesie produkcji, przejście na nowy silnik w 98 i odejście z zespołu kluczowych osób sprawiły, że gra trafiła do sklepów dopiero w roku 2000. To dzieło okazało się oczywiście totalnym crapem, co doprowadziło nie tylko do zamknięcia studia w 2001 roku, ale też do zamknięcia mordy Johna Romero. Duke Nukem Forever, 3D Realms. Trzeba przyznać, że w świecie gamingu gra jest bardzo znana i pobiła bardzo trudny do pobicia rekord. Niechlubny rekord, warto dodać, czyli Najdłuższa produkcja gry, przynajmniej w tamtych czasach, zajęła ona aż 14 lat. I nie trzeba być jasnowidzem. Off top, jak twórcy gier, o których mówiłem w moim poprzednim filmie, wbij, obejrzeć i zasubskrybuj, żeby nie przegapić takich perełek, koniec off topu, żeby przewidzieć kompletną katastrofę. Gra przeszła kilka zmian silnika, więc twórcy od 97 do 2009 roku tworzyli tą grę kilka razy praktycznie od zera. Tak bardzo te silniki potrafiły się różnić od siebie. W sumie może stąd się wziął podtytuł Forever? Z czasem zarobki pracowników zaczęły maleć, a ilość wykonywanej pracy rosła. Ostatecznie w 2009 roku 3D Realms ogłosiło zakończenie prac nad własnymi grami i zwolnienie wszystkich pracowników. Niedługo później Take-Two pozwało 3D Realms. Żądali oni zwrotu kosztów prawa do wydania gry, czyli 400 tysięcy i 2,5 miliona przekazanych na dokończenie projektu. Czajcie zrobić na wydawcy taki wałek? Ostatecznie firmy zawarły ugodę, a Take-Two przekazało projekt firmie Gearbox. Duke Nukem Forever został ukończony i wydany w roku 2011. No ale za to okazał się totalnym hitem. Sorry, znowu wada wymowy, totalnym shitem. Homefront Kaos Studio. Pamiętacie, jak tydzień temu mówiłem, że twórcy Homefront przewidzieli przyszłość? No to wspominam o nich ponownie. Tylko tym razem nie byli niestety w stanie przewidzieć, że gra, w którą pompują tyle kasy, pogrąży ich karierę. I co by nie było, Homefront naprawdę nie był złą grą. Można powiedzieć, że był on bardzo poprawny, ale niestety tylko poprawny. Podczas gdy na rynku mieliśmy takie kolosy jak Call of Duty, Battlefield czy jeszcze wtedy Medal of Honor, Homefront nie wyróżniał się niczym specjalnym. Ot prosty, przyjemny shooter z fajną fabułą i multiplayerem. Studio Kaos było stworzone przez wydawcę THQ i niedługo po premierze Homefront, gdy gra okazała się finansową klapą, postanowili oni zamknąć studio. E.T. Atari. Zamykamy naszą listę synonimem słowa zła gra. Jest ona po prostu tak legendarna, że nie mogła się nie pojawić w tym zestawieniu. W końcu jest to gra tak zła, że jej nakład został zakopany na pustyni, by nikt więcej nie musiał jej oglądać. Jak większość z Was wie, gry na licencji filmowej w znacznej mierze okazują się krapami. W najlepszym przypadku są to przyjemne średniaki. W czasach początków game devu zrobienie gry na licencji filmowej było czymś innowacyjnym. Nadzieje były naprawdę bardzo duże, tym bardziej, że brała się za to taka firma jak Atari. W tamtych czasach była to jedna z największych growych firm na świecie i nikt nie podejrzewał, że zła sława gier na licencji będzie miała swoją genezę właśnie tutaj. Atari, aby zdążyć w najlepsze okienko wydawnicze, na szybko skleiło byle jaką grę, pompowało masę pieniędzy w marketing i liczyło, że ludzie ją kupią, no bo znana firma i znany film. Tutaj będzie niesmaczna analogia, ale oni dosłownie nażygali do ładnie zapakowanego pudełka i sprzedawali to ludziom. Po premierze rynek zweryfikował obietnice dane w reklamach i mimo sprzedaży milionów kopii, miliony zostały też zwrócone. Ja nie wiem, drugi raz mówię o zwracaniu, ale chyba ta gra na mnie tak działa. Resztki spółek były na mega promocjach, niczym Fallout 76, którego dodawali jako gratis do pierogów. Myślę, że trochę bad PR dla pierogów. Atari straciło 1 300 000 000 dolarów wyceny rynkowej. Gra wygenerowała olbrzymie zadłużenie, co w roku 84 doprowadziło do restrukturyzacji firmy, czyli zwolnienia pracowników, wstrzymania realizacji nowych projektów i podziału spółki i ostatecznego zamknięcia Atari Incorporated. Rynek szybko weryfikuje, które gry są dobre, a które nie.
Niektórzy twórcy zasłużyli sobie na taki los, wyciągając od nas kasę na takie paszkwile, ale niestety nawet dobre studia nie mają lekko i mimo wydania naprawdę dobrej gry potrafią upaść. A wy pamiętajcie, żeby nigdy się nie poddawać i po upadku szybko wstać i że za tą motywacyjną gadkę zostawicie suba i łapkę w górę i pomożecie naszemu kanałowi rosnąć. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.